Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Państwu, jak przygotować Ice Tea numer 181. Zapraszam. Ja wiem, co sobie Państwo myślą. Panie Januszu, znowu ta zdupcona nazwa. Ja wiem. Jeśli chodzi o zdupcone nazwy, to mam doktorat. Skąd ta nazwa i skąd w ogóle ten pomysł? Także te przeróżne składniki wpadły mi w ręce i zdecydowałem, że coś z nimi zrobię. 181 to jest <laughs> numer znacznika turystycznego, który jest na trójstyku granic Polski, Czech i Słowacji, który powstał w tamtym roku, w którym Czechosłowacja stała się Czechami i Słowacją. I nasza granica z Czechosłowacją stała się granicą, ten jeden punkt, który graniczył z Czechosłowacją, stał się granicą z Czechami i Słowacją. No i oczywiście Ice Tea, bo podobnie jak w Ice Tea jest to najebanie dużo alkoholu i próba zamaskowania tego jakimś softem. Z tym, że tym razem nie będę wstrząsał, bo nawet nie dodaję tu soku żadnego. <clears throat> Będzie surowo, czyli tak jak lubię. Także niczym w ruletowie poznajmy naszych zawodników. Reprezentacja Czech. Ich znana dobrze Kofola. No ona, jak zaczynała się jej produkcja, chyba w 1960, to produkowana była w Czechosłowacji, więc ciężko jest stwierdzić, nie wiem w którym dokładnie miejscu, ale ogólnie jak to tak poczytałem i wysiliłem cały mój mózg i wszystkie szare komórki całej mojej rodziny, to doszliśmy do wniosku, że no to jest zrobione z jakiegoś syropu, który się nazywa Kofa, chyba, i to coś jest produkowane, czy patent jest trzymany w Czechach, czeskie w każdym razie, no i becherowka, wiadomo, czeski herbalny likier, który się już pojawił kilka razy. Następnie reprezentacja Słowacji. Uiś. Mamy tutaj Tatra Tea, znane z odcinka, który był jakiś czas temu. W zasadzie to 2 tygodnie temu i obiecałem, że będzie koktajl z Tatra Tea i to jest mój pierwszy koktajl z Tatra Tea. Oraz nowość, czyli chruska. Jest to... No co to jest? No, wiele tu napisane nie ma. Jest tu Golden Ladowa, silna, jemna of Slovakia, chruska, Golden Quality. Tyle. Nawet nie jestem w stanie powiedzieć, co to w zasadzie jest, ale widzę, że ma 38%, czyli zakładam, że <laughs> jest to jakaś woda. No i reprezentacja Polski, grucha, dobrze już Państwu znana, czyli odpowiedź na chruskę. No i co? No i woda, no bo jakby inaczej. Soplica. Ta szóstka, niczym kamienie te Jak on się nazywał, kurwa, ten grzyb? Thanos. Ja niczym kamienie nieskończoności. Ja nie wiem, po co ja pytałem o jego imię, jak chodziło mi o same kamyki. Niczym te kamyki Thanosa. <laughs> Kamyki Thanosa. Serio, to brzmi, jakby było na Urban Dictionary jakaś, wiesz, pozycja seksualna. Tak jak alaskański smok, to chłopie, kamyki Thanosa. W każdym razie te sześć się połączą. No i co? I pewnie w gówno wyjdzie, ale za to ja proszę tutaj docenić no, pomysł, tak? A może niekoniecznie. Przygotuję to bezpośrednio w wysokiej szklance. Mam tutaj nadgryzioną dużą knagę. Pewnie zastanawiałem się Państwo, czemu ta duża knaga jest nadgryziona. Bo <laughs> byłem głodny knagi i ona akurat leżała, więc ją ugryzłem. Bo wszyscy wiedzą, dobrze wiem, że człowiek głodny knadze się nie oprze. Sedes z bakelitu. I teraz tak, no, należy dobrać dobre proporcje tego wszystkiego, żeby to było pijalne. No i ogólnie to dochodzę do takiego wniosku, że wszystko tu jest mocne jak chuj. <laughs> Jeden alkohol mocniejszy od drugiego. <laughs> To jest jak finał jakiegoś WWE, gdzie sami najlepsi się spotkali na ringu. Więc dam wszystkiego tak powiedzmy po 30 i spróbuję napierdolić tyle kofoli, żeby to było do wypicia. Znaczy nie, no, może nie wszystkiego po 30. Po kolei. Ogólnie, jeśli Państwo myślą, że ja zaplanowałem wcześniej te proporcje, to nie. Wymyślam je w tym momencie, na bieżąco. Także Tatra Tea dość mocna, nie jakoś super intensywna, ale mocna, dlatego co? Powiedzmy, że 20 ml. Chruska, tak zwana gruszka, tylko po słowacku. Tak wydedukowałem. Tego sobie dodam 30. Ogólnie ta szybka analiza sensoryczna doprowadziła mnie do konkluzji fundamentalnej, że ta chruska jest łagodniejsza od naszej gruchy. Dlatego gruchy dam 15, bo ta grucha ma pierdolnięcie, jakby była w swetrze różowym. Woda. Na wódzie nie można żałować, więc co, 30 również. No i becherowka wydaje mi się najintensywniejszy z tych zawodników. To becherowki definitywnie wchodzi tylko 15 ml, a i tak się boję, że to będzie za dużo. Becherowka, tak jak już mówiłem w odcinku o becherowce, jednym z tych odcinków o becherowce, który był, ona się nie kłania na klatce, tylko klepie w dupę. Teraz tak.
Przy użyciu łyżki szybko sobie to zamieszam, żeby nieco schłodzić. No ogólnie może fajnie było to by wstrząsnąć. Wstrząśnięte tego by rzeczywiście złagodziłoby ten koktajl. Ale wiecie Państwo, dlaczego nie wstrząsa się koktajli takich alkoholowych? No bo się zaburza strukturę alkoholi. Już mówiłem o tym milion razy, ale powiem jeszcze milion pierwszy, że ogólnie takie alkoholowe koktajle, jak na przykład martini, teoretycznie bardziej lepiej powinny być wstrząśnięte. Idea jest taka, jeśli opijecie swoje martini, jeśli wolicie, jeśli lubicie smak ginu i wermutu i chcecie poczuć rzeczywiście to delikatny taniec między nimi, to wasze martini powinno być zmieszane. Jeżeli chcecie się nabzdryngolić zimnym, fajnym, szybko, efektywnie, to wstrząśnięte. Więc zostawiam to do Państwa opinii, jakim człowiekiem był James Bond. Teraz tak, kofolka wchodzi na top. Zostawiłem dużo miejsca. No i czemu się wypierdalasz na wszędzie? No przecież otworzyłem to jak normalny człowiek stary, a i tak się wysrało na bok. Mam wrażenie, że czego nie dotknę, niczym taki odwrotny Midas. Czego nie dotknę, zamienia się w gówno. <laughs> Także zostawiłem sobie dużo miejsca. Także zostawiłem sobie dużo miejsca, żeby sobie dużo kofoli wpierdolić, bo mam wrażenie, że dużo kofoli będzie potrzebne, żeby dało się to wypić. No więc tak, tego najebałem dużo. Cymbał, kurwa. Tak chciałem dużo kofoli, że aż nalałem więcej niż miejsca było w kubku. Czy tam w szklance. No. Używając techniki <laughs> mojego standu, czyli poszerzenia szklanki, <laughs> nagle się więcej miejsca zrobiło. I teraz trochę zamieszam jeszcze raz, tak żeby wszystko połączyć. No i oto jest. Ice Tea numer 181. Proszę się, mam nadzieję, że Państwo zapamiętali tą nazwę. Jeszcze chyba raz ją powiem, bo kurwa myślałem nad nią z 12 minut, jak żyję. Skosztujmy. Ah, doskonałe. Oj, tak. Może tym razem przeszedłem samego siebie. Bo Bóg mi świadkiem, to jest certyfikowana lodoherbata. To jest takie iced tea, tak najtypowsze iced tea, jakie można, czyli bagaż jest duży. A duży to znaczy dobry. Ale jest zamaskowany. I jest zamaskowany tylko kofolą, co jest po prostu testamentem do tego, jak kofola jest genialnym wynalazkiem. To nie jest... Kofola mi nie płaci za te odcinki, ale mogłaby. Ale lubię kofolę ogólnie. No i tutaj, no ta kofola jest dobrym takim agentem maskującym. A jeśli chodzi o to, co tam wyczuwam w środku, To tak, bardzo czuję taką znajomą cierpkość, gorzkość lekką, która mi się kojarzy z Tatra Tea. Więc to może być taterka tam. I może taki lekki zacięcie od becherowki. Czyli tak jak myślałem, dwóch takich. <laughs> Może grucha jest trochę, chociaż tutaj duet gruchowy. Wiecie Państwo, jedna grucha, druga grucha. Taka, czyli taka sakwa gruszana, no to tutaj wydawało mi się, że więcej będzie tej gruchy czuć. Też może to było błędne założenie, może ta grucha i chruska to tak naprawdę nie jest nic podobnego. <laughs> Chyba może chruska to jest jabłko. No ogólnie na obrazku tu jest gruszka narysowana, tylko jakaś taka żółta. Ale warto zaznaczyć, że w tej chrustce no, gruchy nie ma, więc pewni być nie możemy. A ja patrząc na pokazywaną już kiedyś gruchę, grucha jest. Więc to jest punkt dla gruchy. Aczkolwiek ta chruska jeszcze wróci, jeszcze pogotuję z nią. Dam może, spuszczę Ernesta ze smyczy na niej. Bo jest fajna, jak tak szybko siupłem jej, to mi smakowała. No ale wracając do tego, oto jest, to jest Ice Tea, który połączy nasz Wyszehrad, czy jak się tam nazywa ta idea tej okolicy tutaj. A i jeszcze tak, zanim dokończę, to powiem tak, że to miejsce, gdzie stykają się trzy granice, nieironicznie, legalnie chyba i niebanalnie nazywa się, przysięgam, Trójstyk. I to jest tak dziwna nazwa, bo ogólnie na Wikipedii nazywa się Trójstyk. Nawet Trójstyk ma swoją stronę osobną na Wikipedii, ale jak napisałem w Wordzie Trójstyk, to on mi to podkreślił. No i teraz nie wiem, co mam myśleć. W każdym razie chciałem uniknąć tego słowa w nazwie i tak jestem obolały, że musiałem je raz powiedzieć. A tak swoją drogą to ten koktajl nazywa się Ice Tea numer 181. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. Teraz tak. No naprawdę normalnie ja ogólnie szedłem do tego koktajlu z myślą taką, że jest to, że nieprzemyślana ta. Bo ogólnie Ice Tea mają w sobie jakiś co najmniej jeden słodki likier, a Tatra Tea to nie jest taki słodki likier, jak Midori, czy Peach Schnapps, czy coś takiego. Kontrę. Jakiś taki agent słodki, który by tutaj wyrównywał, a tu nie ma. Nie ma soku z cytryny, który też, no po prostu ja liczyłem na gówno, a po prostu no, <laughs> niczym ten Kolumb, szukałem miedzi, znalazłem złoto, tylko nie szukałem miedzi, szukałem gówna, a znalazłem złoto. Więc morał jest taki, że może jednak jestem Midasem, koniec końców.